Dziesiąte zadanie z matury dwa tysiące dwudziestego czwartego to chyba te ulubione ostatnio C K E, czyli mamy tutaj trochę treści, no i mamy wybrać układ równań. Jest to zadanie za jeden punkt, jedna tylko poprawidłowa jest odpowiedź. Przeczytajmy sobie je wspólnie. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku założono dwa sady, w których posadzono łącznie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt drzew. Po roku stwierdzono, że uschło pięć procent drzew w pierwszym sadzie i dziesięć procent drzew w drugim sadzie. Uschnięte drzewa usunięto, a nowych nie dosadzono. Liczba drzew, które pozostały w drugim sadzie, stanowi sześćdziesiąt procent liczby drzew, które pozostały w pierwszym sadzie. Niech X oraz Y oznaczają liczbę drzew posadzonych odpowiednio w pierwszym i drugim sadzie. I oczywiście mamy wybrać teraz prawidłowy układ równań, który opisuje nam to zadanie. Warto czytać do końca właśnie od razu, od, po raz pierwszy przeczytać sobie całe polecenie, dlatego że tutaj mamy założone, czym jest X, czym jest Y. Jeżeli to są odpowiednio pierwszy i drugi sad, no to oczywiście jeżeli razem w dwóch sadach jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, to po prostu X plus Y to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Jak widać, trudność zadania bardziej polega na ustaleniu tego drugiego równania, dlatego że każda odpowiedź ma w sobie to równanie i ono nie było aż takie trudne do napisania, myślę. Ok, powoli czytamy sobie dalej. Jeśli uschło pięć procent drzew w pierwszym sadzie, my mamy w pierwszym sadzie sto procent X, czyli jeżeli uschło pięć procent, to od stu procent musimy odjąć te pięć procent, prawda? Czyli zostanie nam dziewięćdziesiąt pięć procent. A dziewięćdziesiąt pięć procent. Zapiszemy sobie dziewięćdziesiąt pięć procent X to inaczej zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, bo możemy sobie przesunąć o dwa miejsca po przecinku. Eee, zapiszmy, że zostało, zostało w pierwszym sadzie, natomiast ile uschło w drugim, tam było dziesięć procent, czyli znowu od stu procent trzeba odjąć dziesięć procent, czyli zostaje nam dziewięćdziesiąt procent drzewa w drugim sadzie, to jest Y, czyli tak naprawdę mamy zero przecinek dziewięć Y, zobaczcie, zapiszę na razie wszystko też, żeby było jasne i czytelne, drugi sad. Na początku te zadania zawsze brzmią tak bardziej skomplikowanie niż są. No i ostatnie zdanie. Tam było napisane, że drzewa, mm, liczba drzew z drugiego sadu stanowi sześćdziesiąt procent tych z sadu pierwszego. Czyli my musimy policzyć sześćdziesiąt procent z sadu pierwszego, czyli z zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x. I to ma nam dać drzewa z sadu drugiego, czyli zero przecinek dziewięć y. Nie ma takiej odpowiedzi, bo oni każdy procent nam tutaj zamienili, ale wystarczy zapisać zero przecinek sześć, zamienić właśnie i nawet nie musimy tego liczyć, tylko znaleźć teraz prawidłową odpowiedź. Zobaczcie, która odpowiedź by nam tutaj leżała, która jest tą prawidłową.
Tak, to jest odpowiedź A. No i w zasadzie nie mam tutaj nic więcej do, do przypomnienia. Układy równań też warto by było sobie powtórzyć właśnie. Jeżeli chcesz się uczyć razem ze mną, nauczyć się każdych działów trzynastu, pięćdziesiąt godzin spędzić razem ze mną na kursach maturalnych, na szkoleniach, dodatkowo powtórzyć wszystkie wzory, mieć wszystko uporządkowane w jednym miejscu, mieć powtórki, to myślę, że mm, dla Ciebie specjalnie, dla takiej chętnej osoby, która czuje już presję maturalną, mam kod rabatowy i zapraszam, link w opisie. Razem przygotujemy się najlepiej, jak to możliwe.